Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Cały mokry jestem, nic dziwnego, na dworze leje, a jestem na podwórku, gdzie z BM-ki przywiezionej na części wyjmowałem szyberdach. Operacja zakończona sukcesem, szyberdach leży już na pace busa i ja cały mokry, ale zadowolony, wracam do domu montować dalej.
Kupiłem se Bawarę, choć usterek jest w niej parę.
Nowy, stary szyberdach, bo ma <laughs> tyle samo lat. 2005 rocznik był samochód, z którego to wyjąłem i 2005 rocznik jest mój, więc idealnie się zgrywa. Przetestowałem go na tyle, na ile mogłem, bo w tamtym aucie, no niestety, ale elektryka od niego nie działała. Wariowała, był rozkalibrowany. Imbusik. I w tym przypadku u mnie w nowym szyberdachu wszystko pięknie działa. Można normalnie ręką kręcić i go otwierać, zamykać. Teraz nie będę go kręcił, bo mam już odpowiednio ustawionego. Odpowiednio ustawionego. Po co? Blendy. Blendy, sunshide'y, nie wiem jak to się tam nazywa. Nie mam pojęcia. Były w innym kolorze niż moja podsufitka. No i trzeba będzie to zmienić. Więc te dwa takie elementy wyciągam z niego całkowicie do zera. Jak nie będzie miał żadnych takich wrażliwych elementów, to trzeba go wyczyścić. Bo no niestety, ale 2005 rok to syf jest taki sam jak u mnie. Stoi błoto, to wszystko trzeba wymyć, nasmarować na stole, będzie to wygodne. Założyć moje, tylko najpierw je wyprać. No i co? I montujemy. We dwóch montujemy, bo samemu szyberdachu się nie wrzuci. Trochę waży. Wstępne czyszczenie, czyli po prostu takie dziabanie śrubokrętem i wytargiwanie gdzieś z zakamarków różnego syfu, dało takie efekty. Zawsze trochę tego mniej. Liście, smar, wszystko naraz. To jak szybko idą te puszki, to jest jakiś dramat. 1/3 dachu i puszki nie ma. Dlatego jest trochę oszczędniejsza opcja. Oczywiście instalacja sprężonego powietrza jest finalnie, wiadomo, <laughs> skończona, więc nie muszę tutaj bawić się. No, oczywiście potem to wszystko się nasmaruje ładnie, ale najpierw trzeba z syfu wyczyścić. Przy okazji trochę nie trafiłem. Wylatuje z tego odwodnienia. Odpływu wody, odwodnić to się może człowiek. Z dobrą godzinę później, na ile mogłem, na tyle wymyłem te wszystkie kanaliki. Teraz pytanie, czym to odpowiednio nasmarować? Trzeba będzie znowu posiedzieć na internecie. Pojawił się też jeden problem. <laughs> Pokażę wam jaki problem. Podnosząc, nagle wypadło coś takiego. Skąd? Nie mam w ogóle pojęcia. Znowu strona Real OM z częściami i schematami i będę szukał, skąd mogło wyjść coś takiego.
Co, czemu? Nagrywam twoją ciężką pracę.
O, dziękuję, dziękuję.
No, przecież tak się przemęczasz, że człowieku.
Aż mi gorąco.
No, dlatego WEBASTO musi chodzić. No wiadomo, że rżniesz głupa. Każdy by to zrobił w godzinę. Oj.
To wrócę.
<laughs> Nie, nie, tego nie.
O, oj! Jeden szyberdach odłożony, wyczyszczony. No i pora wyjąć ten mój. Tu się trochę boję, wiecie, w tamtym aucie jakby coś, ono nie miało wnętrza, więc nie było szkoda. A tu trzeba na wszystko uważać. Praktycznie cały szyberdach jest odkręcony, trzyma się na dwóch śrubkach z tej strony. Tam już jest luzem. Jakoś dziwnie mocno siedzi. No zobaczymy, postawię kamerę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale mi będzie widać bebol.
Wiem. Odkręcam tą jedną śrubkę po tej stronie, mam nadzieję, że mi nie zleci na łeb.
Czekaj, trzymasz go?
Trzymam, zszedł trochę na dół.
Ja sobie go przejmę tu. Dobra, i czekaj, patrz, teraz go tu położymy na brzuchu.
I jeszcze, jeszcze dalej mocno.
No, no, no. I teraz trzymaj go, trzymaj.
No. Trzymam.
No, ciągnij powoli. Dobra, i teraz mi go na kolana. Ja sobie wstanę. Co? No co, no najlepszy patent, no co?
No tak, tak.
Dobra, i co, tutaj bokiem?
Tak. No. No i proszę, w aucie została już tylko dziura. W sumie to technicznie mówiąc został otwór. Jak to wygląda? Kto to poskłada teraz to auto? Przecież tu nie ma większości. No jak się teraz patrzy, to aż przykro się robi. Okazja <laughs> od Turka. Jak widać, operacja zakończyła się sukcesem. Sukcesem zakończyła się też operacja wyjmowania tych, no nie wiem jak to nazwać, zasłonek, zasuwek, które będą musiały wylądować tu, czyli w nowym szyberdachu, w nowym, po czym poznać nowy szyberdach? Tylna szybka jest zaklejona na stałe. Ten stary wcale nie wygląda aż tak źle. No ale co z tego, że wygląda ładnie, jest 3 z 3, jeżeli ma połamane prowadniczki, a do tego, nie wiem czy tu widać, wszędzie był silikon. Czyszczenie tego, żeby to było płaskie, no bo to musi być jednak przylgnia. Tu jakieś kawałki plastiku latające. No nie wiem, czy jest sens to odratowywać. Tutaj ta uszczelka powinna lecieć przez całość, a jest przecięta i tak wetknięta. No było kombinowane, wyjechany imbus w silniku, więc też było coś zablokowane. Nie ma sensu się w to bawić. Cieszę się, że kupiłem tamten. Chociaż tutaj sprężynki i te wszystkie ślizgi wyglądają ładniej, w sensie ślizgi. Tam jest taka długa, długa sprężynka, taka bardziej linka. No ale o, tu wyszlifowane. Tam gdzieś też tu jest jeszcze wyszlifowane. Nie widać, bo teraz zasłoniło to okno. Ale no, nie, dobrze robię, że go zmieniam. Tych osłonek nie dam przecież brudnych. Zamówiłem sobie cały zestaw do prania tapicerki, więc idę po niego do domu i idę też się porządnie umyć. Chodzi mi najbardziej o łapy, bo są tłuste. Nie chcę zostawić śladów. To ma być czystsze, a nie brudniejsze.
Jedna paczka przyszła od jednego sprzedawcy z jakimiś akcesoriami, z miękką szczotką do skóry, z jakimiś takimi gadżetami. Nożyk jest mój, wpadł mi tu po prostu. Druga paczka to ADBL, tak to się nazywało? Zamówiłem, bo było jedno z popularniejszych na Allegro. Dodatkowo mają wideo poradniki, jak używać ich produktów. I chyba bonet był do tapicerki, o ile pamiętam, do podsufitki. Także biorę się za oglądanie i biorę się za pranie. Czy to wyjdzie? Nie wiem. Jeden psiukacz, jedna buteleczka, szmatki, no i lecimy. Wyraźnie widać na środku zalanie, prawda? No trzeba się będzie tego jakoś pozbyć. Nie mam pojęcia, czy ten płyn da sobie z tym radę. Szczerze pokładam w nim troszkę nadziei, bo nie mam innego pomysłu. No szukać całej podsufitki, która też troszkę tu widać ślady zalania w dwóch narożnikach. Ciężki temat by był. Podsufitka plus to, jak to wyjąć na aucie. Nie taka prosta sprawa. Wolałbym to wyprać. Czynność ta w detailingu nazywa się bonetowaniem. I uwaga, bo jest dosyć skomplikowana. Ja też próbuję to powoli zrozumieć. Jest płyn, psikamy na szmatkę, ok. I trzemy. O! Chyba dam radę. Kupiłem sobie nawet świeżutką mikrofibrę. Ładnie zwilżę. No i zobaczymy, cóż to za cuda podziała na tej podsufitce. No, powiem wam, że nie było to skomplikowane, a mimo to spieprzyłem. Jeden panel, ten robiłem już jako drugi, no i w miarę ładnie się domył. To znaczy on był mniej brudny, ale tu był kawałek od smaru, się domył. Tutaj też gdzieś była drobna plamka i się domyła. Za to to, co było jako pierwsze, no, chyba nie muszę wam nic tłumaczyć. Kreska jak była, tak jest, kreska jak była, tak jest. A dodatkowo stwierdziłem, że skoro tu jest mocna kreska, to trochę mocniej poszoruję. I tego się mocno nie szoruje, bo tam jest taka gąbeczka. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale ta gąbeczka się uklepała. I ja coś czuję, że tutaj to za chwilę będzie... Tu już widać, że jest luźny bąbel. To się po prostu poodklejało wszystko. Albo przez te zalanie było to słabe i się odkleiło, a to nie było zalane i się nie odkleiło. Nie wiem, to ładne. Natomiast ten większy panel będę musiał sobie później wymienić albo dokupić. A może po prostu go oskuruję Zedrę to i materiał sam nakleję? Nie wiem jeszcze. Wkurzyłem się. O, teraz widać pod światło. Widzicie, jak się uklepała gąbka? Tak spartolić robotę. No trudno się mówi, no co ja tu poradzę. Nie ma sensu płakać nad rozlanym mlekiem, jak przysłowie mówi. Tylko trzeba się brać dalej za robotę. No i co? Wkładam tak jak jest. To jedno, które jest z tyłu, jest spoko, a to z przodu kiedyś w przyszłości się wyciągnie, jak zacznie opadać. Tą gąbkę, tą pianeczkę całą ściągnę, na zwykły klej tapicerski przykleję i w sumie tyle, no. Trudno się mówi. Gotowe, wszystko złożone finalnie. Nie zakładam tych blaszek, bo będę to odkręcał, a szczerze to one tam do niczego pewnie nie są potrzebne. Dach zamknięty. Nie wiem, czy to ma być szczelne. Przecież tu jest japa taka, że woda będzie leciała. Czy ona po prostu standardowo ma... To nie ma być szczelne, tylko przelatywać i tutaj ma być szczelne i po prostu to wylatuje podczas deszczu? Bardzo możliwe. Wyczyściłem tutaj ten rancik, bo był w silikonie. No i co? No wkładamy. Trochę mam stresu, jak to włożyć, bo zdjąć jest zawsze łatwiej, po prostu spada. A weź to teraz nabij na te śrubki. Swoje to waży tyle szkła. Nie no, jak tam wrażenia?
<laughs> No nie, no proszę.
<laughs> Jak się bawisz?
Nie no, wyciągaj. No weź, bo już rękę mi ciepną.
Chwila prawdy. Na żywo, nieruszane. Weszło tak średnio. Coś tam działa.
Bez adaptacji działa?
No nie wiem, zobaczymy, do ilu się otworzy. Ciężki temat.
To samo co tam?
Ta, chyba trzeba go zaadoptować kątem. Działa. Adaptacja z neta tym razem podziałała. Wtedy musiały być jakieś błędy. Nie no, to jest do poprawki, widać tu jak to jest brzydko. Chociaż tak się uklepało, jakby to nie odpadało, to całe tak uklepie. No a tu się pobrudziło przy montażu i... No.
<laughs> Miałem czyste ręce.
<laughs> No tak, widzę właśnie.
Słuchaj, to podsufitka była brudna, tak?
Widzę właśnie. No tak, tak. Jeszcze raz trzeba będzie, ale tu się przetrze, to już jest, no mam nadzieję, że to z wierzchu jest i zejdzie.
Ręce były czyste.
Dobra, koniec BMki na dzisiaj, bo jestem uwalony w smarach, a resztę to już jest czysta robota, czyli detailing wnętrza. Nic innego mi nie zostało. Znaczy no, jeszcze te odwodnienia. Nie, ładnie jest, w miarę szczelnie, bo nie jest tak tragicznie. Chociaż ten szyberdach chyba tu wcale nie ma być szczelny, tylko ma przelatywać i ma mieć drożne odpływy. Tak mi się wydaje. No bo tutaj...
Ma szumieć podczas jazdy. Jak jedziesz 200, to ma wyć. No tak, no.
Kolego.
No co, no jak możesz?
Kolego.
No.
No bo nie ma szans, żeby to tu było szczelne na połączeniu w trójkąt.
No tak, no tu jest japa, wiesz.
W sensie w T. A tu jest w ogóle milimetr przerwy.
No, dwa, no.
Albo nie, nie no, przecież był poluzowany. Dobrze jest.
Po prostu musi być sprawny odpływ i tyle. Tak jeszcze na szybko dwie paczuchy, bo prezent na święta, który dostałem i o nim mówiłem, dotarł, czeka już chyba z miesiąc. A dwa, to sobie prezent na święta. Prezent na święta mnie zaskoczył, bo jeżeli paczka zaadresowana zamiast imienia i nazwiska ma wpisane Korsir Life, no to byłem w szoku. Endorfy, czyli firma od mikrofonu, który mam. I dostałem tak po prostu, całkowicie losowo, nie miałem o tym pojęcia, że przyjdzie mi paczka. Michał tu już był i sobie po jednym zjedliśmy. Są króweczki, czekolada i zestaw śrubokrętów precyzyjnych. Tak po prostu, nie wiem nawet czy oni, to chyba nawet nie jest na sprzedaż u nich, tylko to jest po prostu takie, jako wiecie, paczka prezentowa w ramach, nie wiem, współpracy chyba, czy czegoś. Nie ogarniam. Ale to jest zwykły prezencik na święta. Druga rzecz to kompresorek do pompowania kół, czyli ten prezent, który miał być. Nigdy bym sobie tego samemu nie kupił pewnie, bo stwierdziłbym, że kurde, po co? Ale z drugiej strony, nie każdy ma kompresor w domu. No i w aucie też by się przydało. Nie każdy ma kompresor w aucie. Raczej nikt. Także taki bajer. Ciekawe, jak będzie działało. Zawsze to awaryjnie można podpompować i gdzieś sobie zjechać. Wrzucę, będzie w busie leżał awaryjnie. Mieć, a nie mieć, jako prezent, bardzo fajny. A dobra, bo ciekawy jestem, czy to w ogóle da radę koło napompować. 2,55 bara, a niech jest... Co ja robię? Aha, lampkę klikam, nie to. Dobra, wyłącz się już. Niech jest 2,50. Okej. Powietrza nie ma. 17 minut? Jedno koło? No awaryjnie spoko. Ale <laughs> do wulkanizacji bym tego nie brał. W tym czasie z nudów wziąłem i umyłem jeszcze raz podsufitkę, więc wygląda schludnie, oprócz tej pierwszej części, która była zalana i widać te kreski zalania. Druga część, te ślady rąk domyły się całkowicie. Super. Ja w tym garażu, tak szczerze mówiąc, to już powoli się zagracam. Powoli. No dosyć mocno się zagraciłem. I tak szukam miejsc, które mógłbym uprzątnąć na szybko. Tego nie ruszę. Szyberdachu nie ruszę, bo jutro we dwóch trzeba go ostreczować i pójdzie nad garaż, na strych, bo może kiedyś się jeszcze przyda na części. W sumie to jest prawie dobry, no parę rzeczy by porobić, jakieś te plasticzki, nie szukałem ile one kosztują, zmieniłem cały, a ten sobie dam na strych. No i tak szukam, co mógłbym tutaj zrobić, żeby mieć trochę więcej miejsca. Rzeczy do busa, nie będę ich przekładał z kąta w kąt, niech już są tam, jak są ułożone. Spojrzałem tutaj, mówię, kurde, Czemu tu jest taka prowizorka? Bo mi się to jedno WEBASTO wtedy rozwaliło, więc prowizorycznie wrzuciłem to. No i gdzie ja miałem wtedy łeb? Zastanawiam się do dzisiaj. Czemu przez tyle czasu tego nie wymyśliłem? Przecież to WEBASTO z tego środka, ten kwadrat tam w środku, mogę przełożyć do tego i zamontować tak, jak to powinno być. I wtedy już mam tutaj pełno miejsca, nie musi to być takie rozwalone. Mogę to zamontować na płasko do ściany i wtedy coś tutaj sobie na spokojnie podostawiać. Jeżeli ktoś potrzebowałby takie WEBASTO typowo mobilne, że gdzieś tam by to przenosił ciągle, to ta niska obudowa jest zdecydowanie, zdecydowanie sztywniejsza i wytrzymalsza. Tamta to tak średnio. Tamta jest, żeby postawić raz i niech stoi. Natomiast ta z tą ilością śrubek jest naprawdę, naprawdę sztywna. WEBASTO, które teraz działało, WEBASTO, które nie działa. Wydech Webasta okopcony, wydech Webasta bez ani grama spalin, jakiejkolwiek sadzy. Także jeżeli nie zatka się wydechu, to pracuje dobrze. <laughs> Jak się zatka wydech, no to potem naprawdę ciężko jest przywrócić takie WEBASTO do swojej poprzedniej świetności. No prawdopodobnie myjka ultradźwiękowa może by tutaj rozwiązała sytuację. Zobaczymy kiedyś, jak kiedyś gdzieś tam dorwę dostęp do myjki ultradźwiękowej, to sobie to WEBASTO wrzucę. A teraz ten boks z tego dużego pudła leci w obudowę z małego pudła. No, szybka robótka. Wtyczka, dwa przewody, przewód paliwowy, finish. No i proszę, od razu inaczej. Jeszcze tylko wężyk przełożę. Inaczej przewody, jak będzie działało, to ładnie upnę. Zresztą tu jest cała elektryka do zrobienia, bo to, co widzicie, po prostu takie podłączenie na sztywno pod zasilacz jest niepoprawne i proszę tego nie kopiować. Powinno być na akumulatorze jeszcze. Powinien być zrobiony bypass przez akumulator. Ale to nie na ten moment, bo tutaj wszystko jest prowizorką. Jeżeli ten zestaw już finalnie zacznie sprawnie działać, nie będzie się zapychał, wówczas wydech pójdzie tutaj przez ścianę, ale nie chcę niszczyć elewacji na ten moment. Dopiero jak będzie sprawne wszystko, to wtedy przebije się, jeżeli to zostanie u mnie na stałe, bo na razie to są takie, widzicie, no eksperymenty. Eksperymentuję ja, żeby inni nie musieli. <laughs> Można się uczyć na moich błędach. Czemu nadal nie mam pewności, skoro poprzednie działało 3 tygodnie z rzędu? Bo było na tak długiej rurce, a teraz ta rurka tam jest króciutka. Ciekawe, czy się zapcha. Nie wiadomo też dla mnie. Z godzinkę, dwie jeszcze w garażu posiedzę, żeby sprawdzić, czy będzie wszystko ok. Jest spoko. Trzecią godzinę już tutaj to testuję. Jest też wyższa temperatura, grzejnik aż się świeci na biało. Temperatura w najgorętszym miejscu w grzejniku ma 44 stopnie. Czy tam 41,4, jakoś tak. Zależy, gdzie się zmierzy. To jest spoko opcja, ale ta obudowa jest tragiczna.
Rezonuje. Wkurza mnie to, szczerze mówiąc. Przygotowałem też sobie rzeczy na jutrzejsze zakupy, bo jutro jest dosyć duży wyjazd o 8 rano, a jest druga w nocy. Nie wiem, czy to widać na telewizorze. I co stwierdziłem z tym moim kolektorem? Nie będę tu dziadował i po prostu dawał zaślepek zamiast tych klapek, tylko kupię regenerowany, cały regenerowany kolektor. 680 chyba złotych, ale klapki ma już takie, które się nie urwą. Jest poprawiona fabryka, która tutaj odwaliła trochę krzywe akcje. U mnie to nie jest w najgorszym stanie. To jest naprawdę w dobrym stanie, jak na 400 tysięcy. Natomiast w każdej chwili mogą się urwać i narobić szkód na 8 tysięcy w silniku, więc te 7 stówek zainwestowane to jest po prostu spokojna głowa. Miszmasz całkowity, ale prace w Turku idą powoli do przodu. W końcu coś się udało, coś się tutaj już rozwiązuje. Mam nadzieję, że więcej niespodzianek nie napotkam. No i tyle. Powoli do przodu będę składał i niech w końcu już tu bus wjeżdża, bo szczerze myślałem, że ja się wyrobię z nim w tydzień, max 2, a wychodzi na to, że to jest robota na miesiąc. Co zrobić? Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.